Omówimy sobie ćwiczenia na drążku. Cześć, witamy Was w kolejnej odsłonie. Dzisiaj ponownie towarzyszy mi Marcin Kasperski, z którym razem trenujemy w CrossFit Mjolnir, przygotowujemy się do zawodów. Na początku z tematyki ćwiczeń gimnastycznych omówimy sobie ćwiczenia na drążku i zaczynamy od toes to bar, czyli nogi do drążka. W technice toes to bar wykorzystuje się dwie techniki. Zaczynamy najpierw od techniki bardzo dynamicznej, gdzie jest mocna praca obręczy barkowej, mocna praca miednicy i siła zamachu całego ciała. Oczywiście wszystko wychodzi z siły mięśni brzucha i z pracy bioder, wbrew pozorom. Tak, widzicie, pierwszy ruch jest ruchem zamachowym do przodu. Bardzo mocno pracują mięśnie brzucha i jest mocny ruch wychylenia zarówno do tyłu, jak i do przodu. Głowa przychodzi w tył, przód. Cały czas praca tu. Skupiajcie się na pracy mięśni brzucha, pracy bioder. Marcin Wam teraz pokaże kilka ruchów w pełni, kiedy już jesteśmy osobami zaawansowanymi i jesteśmy w stanie dotknąć do drążka. Jak wygląda pełen zakres ruchu w toes to bar. Zwróćcie uwagę, że stopy za każdym razem dotykają drążka. Można dotknąć palcami stóp, grzbietem stóp, tu też podeszwą stóp. Tutaj troszkę w zwolnieniu Wam pokażemy, tak, wykorzystując dużą siłę, żeby można było zauważyć, że faktycznie toes to bar jest to prawidłowy ruch, kiedy całe ciało z pozycji pełnego zwieszenia, wyprostu w biodrach, zamachem, który widzieliście wcześniej, stopy dosięgają do drążka. Jeśli stopy nie dochodzą do drążka, jest to tak zwany no rep, czyli błędne powtórzenie. W tej technice toes to bar mamy też element wykorzystania kopnięcia i jest to ruch, który wymaga mniejszego zamachu. Często wykorzystywany przez osoby ćwiczące w momencie dużego zmęczenia dłoni, zwłaszcza w uchwytach, kiedy już moment mocnej dźwigni na obręczy barkowej i siły rwania w dłoniach jest już niemożliwy do utrzymania lub trudny do utrzymania w trakcie całego treningu. Wówczas wykorzystuje się tak zwaną końcówkę kopnięcia, którą Marcin Wam za chwilę zaprezentuje.
Zwróćcie uwagę, że już ten ruch w obręczy barkowej jest mniejszy, tak samo jest mniejszy zamach w biodrach. Ruch idzie z dołu bardziej siłowo niż w poprzedniej technice, którą Wam prezentowaliśmy. Na samym końcu jest moment kopnięcia nogami. Ale jak jedna, tak i druga technika kończy się przy drążku, czyli z dotknięciem palcami, grzbietem, tudzież podeszwą stopy. Pull-up, czyli podciąganie, jest również ćwiczeniem wykonywanym na drążku. Chcemy Wam zaprezentować i skoncentrować się przede wszystkim na kipping pull-up. Jest to technika, która z naszego doświadczenia wynika najczęściej i najłatwiej przyswajana przez naszych podopiecznych. Więc tutaj przede wszystkim technika kipping pull-up. Marcin również zaprezentuje Wam technikę butterfly. Czym te dwie techniki czym one się różnią od siebie. Jak zauważycie, kipping pull-up jest wolniejszy, ale ułatwia nam wyższe podbicie do góry, zbliżenie się do drążka, dzięki czemu możemy w przyszłości robić chest to bar, czyli podciąganie do klatki piersiowej. Butterfly za to jest, podciąganie techniką butterfly jest zdecydowanie techniką szybszą, którą wykorzystałam między innymi w Krakowie na zawodach. Zaczynamy technikę podobnie jak przy toes to bar, czyli tak jak zauważycie, ten balans, którym też pokażę Wam później ćwiczenia wspomagające, jest elementem bardzo ważnym. Po balansie, w którym cały czas brzuch i miednica mocno pracują, dokładamy element kolan, gdzie kolana wędrują w stronę klatki piersiowej. W stronę klatki piersiowej. To zobaczcie, że Marcina wyrzuca zdecydowanie wyżej. Trzecim elementem już jest po balansie, podciągnięciu kolan, wybicie z bioder w stronę drążka. Bardzo ważnym elementem tutaj przy podciąganiu, w ćwiczeniach na drążkach jest system trzymania samego drążka. Zarówno w toes to bar, pull-upach. Trzymamy mniej więcej na szerokość obręczy barkowej, wówczas wasze ciało ma więcej sił. Zbyt szerokie trzymanie drążka w pozycjach zwieszonych odejmie Wam możliwości sił w trakcie ćwiczenia. I teraz jeszcze raz zobaczcie kilka ruchów z kipping pull-up, jak pracują biodra, kolana i moment wybicia bioder do góry. Biodra, kolana i wybicie bioder do góry.
W kipping pull-up i za chwilę zaprezentowane już, nie będziemy rozkładać jej na części, w technice butterfly ważne jest, żeby dążyć do przekroczenia brodą linii drążka na zawodach i workoutach. Brak przekroczenia tej linii jest to tak zwany no rep, brak powtórzenia. Więc starajcie się dążyć do zwiększenia swojej techniki, tak żeby broda sięgała powyżej linii drążka. Dla osób, które na początku jest bardzo trudno z techniką gimnastyczną pull-up, kipping pull-up, wykorzystywane są gumy wspomagające pozycję zwieszoną, które bardzo polecam również instruktorom i trenerom do treningów, zarówno personalnych i treningów grupowych. Teraz Marcin pokaże Wam technikę butterfly. Zwróćcie uwagę, że jest to technika dużo szybsza. Okay. Jednym z ćwiczeń w pozycji zwieszonej na drążku jest również ćwiczenie knee to elbow, czyli kolana w stronę łokci. Sama zasada knee to elbow jest podobna jak przy podciąganiu czy toes to bar do drążka. Ramiona są mniej więcej na szerokość barków. Balans jest podobny również, bardzo dużo siły mięśni brzucha i pracy bioder, którą przed chwilą zauważyliście u Marcina. Kolejnym elementem jest ruch, zarówno ruch stawów łokciowych, jak i kolan, które zbliżają się do siebie w trakcie jednoczesnego ruchu. To jest doskonałe ćwiczenie dla osób początkujących, które jeszcze mają utrudnienia w ćwiczeniach z podciąganiem, w ćwiczeniach toes to bar. Zacznijcie najpierw od knee to elbow, niech wasze ciało się wzmocni w pozycjach zwieszonych, zarówno uchwyt, obręcz barkowa, wasza świadomość w pracy mięśni brzucha z mocną pracą bioder i moment dociągnięcia kolan. Dopiero gdy to ćwiczenie nie będzie Wam sprawiało trudności, przejdźcie dopiero do ćwiczeń kolejnych, które prezentowaliśmy już Wam w poprzednich technikach, jak toes to bar, czyli nogi do drążka, kipping pull-up, czyli podciąganie i technika podciągania przez butterfly. We wszystkich ćwiczeniach zwieszonych na drążku najczęściej, najwięcej trudności macie przy początkowej, najważniejszej fazie balansu. Chcieliśmy Wam zaprezentować ćwiczenia, które są na podłożu, które doskonale pomogą Wam wyczuć ciałem ruch, który wykorzystacie później w ćwiczeniach, w podciąganiu, czy w toes to bar, czy w knee to elbow. Jest to w pozycji leżącej, najpierw ruch jednoczesnego unoszenia góry tułowia i nóg, żeby była silna praca mięśni brzucha. W dół i w górę. Z wydechem. Z wydechem. Po tym ćwiczeniu wykonajcie również ćwiczenie na brzuchu. Polega ono ponownie też na jednoczesnym unoszeniu góry tułowia i nóg. Możecie też dodać do tego rozstawienie ramion, które uświadomi Wam utrzymanie ramion na drążku. I ponownie unoszenie góry tułowia z jednoczesnym unoszeniem nóg i na dół. Czasami spotykam się z takimi określeniami, że jest to ćwiczenie niezdrowe, bo przechodzi powyżej linii pleców. Chciałabym tutaj zaznaczyć, że połączenie hip extension i back extension to są dwa ćwiczenia, które występują również w pilatesie. I teraz zobaczcie, jak to jeszcze raz wygląda na drążku. Zarówno ćwiczenie, które pokazał Wam Marcin w leżeniu na plecach,
Na plecach.
jak i ćwiczenie, które jest wykonywane w leżeniu na brzuchu. To na plecach, to na brzuchu. Tu leżą na plecach, tu na brzuchu. Tak? Jeszcze przy technikach kipping pull up, jak i knee to elbow macie trudności z pracą bioder. Doskonałym ćwiczeniem do wstępu i uświadomienia sobie pracy ciała w pozycji zwieszonej jest ćwiczenie również w pozycji leżącej. Kiedy leżymy na plecach, ramiona są również za głową, które imitują jakby pozycję ramion w późniejszym zwieszeniu. Nogi uniesione są do góry, ugięte w kolanach i całe ćwiczenie polega na tym, żeby mocno wybić biodra w górę, zanim wasze stopy trafią na podłoże. Pokażmy jeszcze raz. Można zarówno zaczynać od kolan nad biodrami, można spróbować przenieść już kolana poza linię bioder i spróbować wykonać jednocześnie kilka takich ruchów pod rząd.
Chcieliśmy Wam teraz omówić technikę handstand push-up. Ja tą technikę polecam dopiero po etapie wzmacniania mięśni szyi i karku dla osób, które już pewnie się czują w staniu na głowie, pewnie się czują również w staniu na rękach. Technika jest wykonywana blisko ściany. Ramiona są mniej więcej na szerokość obręczy barkowej. <clears throat> Biodra są blisko, blisko ściany. Osoba ćwicząca głowę ma skierowaną w dół. Tak? Zejście jest w dół, jest jednoczesnym uginaniem kolan i załamywaniem w stawach biodrowych. Wybicie wbrew pozorom nie jest z rąk, lecz z siły bioder i z siły nóg. Zauważcie, w momencie, kiedy Marcin wybił się w górę, jego biodra z powrotem trafiły na ścianę. Zejście ponownie w dół z jednoczesnym opuszczaniem nóg i wybicie w górę. Tak? Zwróćcie uwagę na pozycję głowy, która wychodzi poza linię ramion. Ramiona są w linii uszu. Marcin nam pokaże kilka ruchów pod rząd. I wbrew pozorom ta technika nie wymaga od osób ćwiczących siły ramion. Bardzo często razem z tym osoby posiadające dobrą ruchomość obręczy barkowej, ze względu na wyjście głowy w przód poza linię podporu ramion. Jest to obecnie nowa technika, którą zaczęto wprowadzać do treningów crossfitowych i do zawodów crossfitowych. Wcześniej technika nie wymagała tego wyjścia głowy w przód i żebyście zobaczyli, jaka jest różnica między tym, do czego obecnie zaczynamy dążyć i czego zaczynamy obecnie uczyć swoich podopiecznych. Marcin nam pokaże handstand push-up w wcześniejszym wydaniu, wtedy, kiedy głowa kierowała się w stronę ściany. Dodamy jeszcze do tego wyjście nogi podporowej też jednej i drugiej do góry, do wyprostu. Jedna i druga noga do wyprostu. Tak? I to był zaliczany ruch. Tak? Zwróćcie uwagę, głowa nie wychodzi poza linię ramion. Umożliwia też również ćwiczącemu odsunięcie się od ściany. Niedawno miałam tą przyjemność współpracować z bardzo dobrym trenerem, z Numim, który wyjaśnił też, dlaczego kierujemy się w stronę tej pierwszej techniki, którą Wam prezentowaliśmy, ponieważ Głowa jest cały czas ustawiona tam na wprost. Jeśli idzie nacisk, tak, to wasz kręgosłup jest bezpieczniejszy. W momencie, kiedy jesteśmy w trakcie workoutów, treningu, który wymaga od nas dużej siły, wydolności, wprowadza was bardzo duże zmęczenie, mogą czasami ramiona nie utrzymać ciężaru waszego ciała, co kończy się szybkim i niekontrolowanym zejściem na głowę. Technika, tak nazwijmy ją starą techniką, kiedy głowa w momencie wybicia w górę kierowana była do tyłu, tak, przy upadku groziła bardzo poważną kontuzją, więc bardziej polecamy nowe wydanie i jest to też technika, którą my trochę porównujemy do wybicia sztangi, co oznacza, że technika ta daje nam dużo więcej możliwości i siły. Tak? Gdyby tu była teraz sztanga, tak, Marcin miałby ją nad sobą. Wcześniejsza technika handstand push-up wypychała ręce do przodu. Zobaczcie, dużo słabsze mięśnie, tak? I łatwiej jest spaść. Dziękuję Wam ślicznie dzisiaj. Ja dziękuję Marcinowi za super, super robotę, bo ja tylko mówię, a on wszystko musi pokazywać. Musi, nie musi, ale chętnie się dzielimy z Wami swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Zapraszam Was na naszą stronę na Facebook Zapytaj Trenera i bardzo czekamy na Wasze pytania. Do zobaczenia.